Bartek, tak jak mówiłem, to jest rocznik 2003, teraz idą chłopcy do komunii, druga klasa.
Jest to jak najbardziej przyjemność. Myślę, że takie rzeczy powinny odbywać się jak najczęściej. Parokrotnie było już planowane, że będzie to taki cykl, że co przynajmniej raz w tygodniu piłkarze z pierwszej drużyny będą gościli, uczestniczyli w treningach grup młodzieżowych. No, jakoś na razie zostało to tak troszkę wstrzymane w stanie spoczynku, ale no mam nadzieję, że od dzisiejszego dnia będzie to systematyczne, bo wiem, że dla takich małych chłopaków jest to na pewno duża, duża przyjemność, jest to jakaś urozmaicenie tych fajnych treningów.
Dla Ciebie też to jest takie urozmaicenie? Radość trenowania z młodymi piłkarzami? Wspomnienia może Twojego startu z piłką?
Jak najbardziej jest to czysta przyjemność, bo no jak tutaj widać, sam mam takiego młodego adepta, mam nadzieję, że w przyszłości może również będzie chciał kopać w Pogoni Szczecin. Mi to naprawdę sprawia bardzo dużą przyjemność. Jak tylko mogę, to uczestniczę w takich zajęciach, nie tylko w Pogoni. Po prostu lubię sobie z takimi małymi chłopakami pograć, przypomnieć, jak to bywało za młodu i tak jak wspomniałem wcześniej, jest to dla tych chłopaków na pewno wielka, wielka frajda.
Jak stoimy na tle Polski i Europy?
Myślę, że na pewno był okres posuchy, był okres, gdzie nie było tych boisk. No, ja wychowałem się jeszcze w czasach, gdzie można powiedzieć po 10 godzin dziennie spędzało się na boisku. Można powiedzieć, że życie toczyło się wokół piłki, szkoła, piłka, dom, szkoła, piłka, dom. No, wiadomo, że w późniejszym okresie pojawiły się komputery, różnego rodzaju gry i te dzieci jednak większość czasu spędzały przed telewizorami. No, w tym momencie mamy coraz więcej boisk, pojawiły się orliki. Myślę, że bardzo modne stały się różnego rodzaju szkółki piłkarskie zakładane przez byłych piłkarzy, przez obecnych piłkarzy. Myślę, że również z całym szacunkiem, wiadomo, dla starszych trenerów, ale pojawia się coraz więcej młodych chłopaków, którzy po prostu no, nie przebili się może w światku piłkarskim do grania czynnego i bardzo szybko postanowili rozwijać się, iść w kierunku trenerki. Myślę, że na tą chwilę jest tyle materiałów różnego rodzaju, że idzie to w bardzo dobrym kierunku. Wiemy, że na pewno dużą rolę w tym wszystkim odgrywa FC Barcelona, której La Masia jest najlepszą szkółką na świecie, której 11 wychowanków grało na przykład we wczorajszym meczu w La Liga, w lidze hiszpańskiej, gdzie to jest naprawdę wielki sukces. Pokazuje to, że można wyszkolić dzieci, że można Przede wszystkim wychować, wyszkolić na bardzo dobrych piłkarzy. I myślę, że idzie to wszystko w bardzo dobrym kierunku. Wiemy, że w Pogoni pojawił się taki projekt, żeby tą młodzież wychowywać, żeby szkolić, żeby w przyszłości coraz więcej młodych chłopaków ze Szczecina, z klubu było w pierwszej drużynie.